Kurwa, mać. Debele. Trzeba uciekać w prawo, bo to przecież nie przyjedzie. Chociaż, chociaż nie, da rady przejechać. I ci się wpakuje. Tak. Mili Państwo, wracam z, ze skromnych zakupów z Oszołoma. O, taki łaciaty serek kosztuje trzy złote w Oszołomie, a w sprzedaży trzy pięćdziesiąt. No to kilka jak kupisz, to, to wiadomo, że masz to czy tamto. Natomiast kupiłem sobie okulary do jazdy, takie o dwa na plusie. Szanowni Państwo, to wiadomo, że trochę jedno oko jest kiepskie, no ale, ale już jest ta różnica. Lekarz mi wystawił, nie wiem, chyba wystawił na zasadzie, żeby, no o tak zrobić. Zapłaciłem stówę i nie nadają się. No nic nie zrobisz, nie wyreklamujesz, no bo to jest towarzystwo zamknięte, czyjeś kółeczko, medycyna, nikomu nic nie zrobisz. Najwyżej na ulicy spotkasz i przy ludziach możesz mu napluć w gębę i tyle. Kupiłem sobie okocimia, ale zero zero. No niestety ja nie mogę popijać sobie jakimś tam lepszym, bo zaraz mam żołądek do roboty. I jakiś taki płyn do smarowania tam et cetera, powiedzmy, zamki et cetera. Sobie nabyłem, bo mówię, a nuż widelec może akurat wezmę ściszę, to strasznie, a niestety muszę puścić wedle prawideł. No jedź, na co czekasz? Na co czekasz? Stary dziadzie. Furę se weźmie taki jeden z drugim i nie umieją jeździć.
Dobra, wyłączę, bo to jest tragedia z C B radiem. Chciałem sobie kupić, że tak powiem, wideorejestrator, no ale niestety, no Auchan ma tak wariackie ceny, że w stosunku do innych sklepów, czy marketów nawet, czy, czy, czy tam nie wiem, naprawdę proszę nie wierzyć, ceny wariackie. No nie będę nikomu kabzy nabijał. No co tu zro-, aha, malowali pasy. I to pięćdziesiąt złotych na egzemplarzu, no to Boże, Boże kochany. Auchan zauważyłem, stare rzeczy, roczniki, to znaczy egzemplarze sprzed paru lat, ładują straszne pieniądze. Czasami to jest po prostu dość tego marketu, to żabojady, bo żabojady, ale no kantują ten, ten kraj, naród polski i państwo tak samo. Aldi, et cetera i tym Biedronki są ceny przyzwoite. Fakt, że może nie mają akurat tych artykułów tyle, ale jakoś tak to uczciwie idzie, a Auchan się rozstrasznie, Auchan się rozpanoszył. Nietykalny. Chodzi na to, że będę musiał jakąś komórkę naprawić. Mam tam jakąś komórkę, tylko muszę ten ekran dotykowy dokupić i założyć. Inwestycja w granicach pięćdziesięciu chyba złotych będzie. No i nie pamiętam, ale chyba tam też była dobra kamera. Trzeba będzie zasilanie zrobić, rozgałęźnik na, na to, bo tu w samochodzie jest jedna gniazdko do zasilania. No i ustawienie drugiej kamerki w inny sposób, jak to się mówi. Aczkolwiek się też zastanawiam, bo jest Navitel mnie interesuje firma. Nie chcę żadnej, polska krajowa chyba firma jest. Dosyć dobre te wyroby mają. Znaczy wyroby, no. Chain pewnie to wszystko robi, no ale to wiecie. Jest to, tamto, wamto. I, i summa summarum dobre jest, że jak jest druga kamera. To jest dobre. Znaczy trzy nawet są kamery. Że jedna bierze z przodu, druga jest, patrzy się na, na, na kabinę, w sensie, to znaczy się no, na mnie, na pasażerów. No i trzecia jest jako tylnia. Muszę obczytać na ten temat, zobaczyć jakie y, szkła są na obiektywie, bo jak są dwa, to to jest kiepskie, jak cztery to jest znak zapytania, a sześć to już by było najlepiej. No i, i długość kart. Minimum sześćdziesiąt cztery gigabajty. No i te, te, te wszystkie, że tak powiem, parametry kodeków, żeby były uniwersalne, to już jest coś opłacalnego. Żeby w granicach dwu-, dwustu jeszcze tak gdzieś nabył, to by było cacy. Wtedy już by, bym miał, nie potrzebowałbym wariactwa. Bo tak, jak do was coś mówię, to wypadałoby, żeby dzioba mojego było widać, no powiedzmy. <laughs> To, to akurat by było dobre. I to akurat jest tak połączone, że to wszystko w danej chwili, wszystko razem zgrywa się. Czyli przy odtworzeniu wszystko by było. Chyba że trzeba ustawić, no ale czytałem coś na ten temat, no to tak to wychodzi. Także, żeby było fajnie. Aha, no i kąt taki. Tutaj nie wiem, muszę zobaczyć, jaki kąt jest tutaj, ale podejrzewam w tej komórce to pewnie do stu dwudziestu. sto czterdzieści, a sto siedemdziesiąt to już w ogóle jest super, żeby trafić, no ale to już ceny wyższe. Łapie dokładnie wszystko, no chociaż tutaj też jest. Pochmurno się zrobiło, tak jakoś tak nieciekawie, powiem szczerze. W zasadzie mam wszystkie części poprzychodziły. Wczoraj, wczoraj przyszedł cylinderek. Cylinderek przyszedł do tylnych zacisków na wszelki wypadek. Nie daj Boże, tfu, tfu, żeby dwa, może jeden gdzieś tam, a może nic, ale to będzie na zapas w razie czego. Także już mam łącznik stabilizatora, hamulce przód, tył. I więc, no jeszcze się zastanawiam nad jedną rzeczą, no ale z groszem trzeba, trzeba przeżyć, jak to się mówi, nie? To się zastanawiam nad tarczami, znaczy tym, amortyzator, tak, amortyzatorami tylnymi. Tarcze to, to jeszcze tak można, ale amortyzatory tylne. No raczej tu jest na sztywno w Peugeocie. One są, to co zdążyłem się zorientować, ale to jeszcze muszę potwierdzić, olejowo-gazowe.
I one eliminują te wszystkie uderzenia drgania. Natomiast tył w tej chwili jest taki, no, dziwne uderzenie, czyli powiedzmy, no, tak jakby one były do, do bani. No to jest sto parę złotych do, do wywalenia. A tarcze to jeszcze poczekam, założę klocki i jeszcze, jeszcze, ja nie jeżdżę rajdowo, czy tam powiedzmy, no, myślę, że jeszcze, jeszcze można pójść na nich, na wiosnę kupię sobie. No chyba, że, że okaże się, że, że te tarcze mają na przykład siedem milimetrów, no to już trzeba uciekać. Bo chyba jest tam jakaś tolerancja, już nie pamiętam. Tak, tak to jest jedenaście dziesięć, nowa gruba. No tak, dwa milimetry zjedzie. No nie wiem, już, już, już mi się wyleciało to z głowy, no ale w każdym razie jest jak jest. Na góry Trzebola nie idę, bo nie ma co, już nie chce mi się po prostu, a dziwnie nawet jakoś mi się spać zachciało, także yy, mówiąc szczerze, to wystarczy ten króciutki jeden dojazd i powrót, to wystarczy. Może tam gdzieś później po południu coś wyskoczy, trzeba będzie pojechać, to nagram. Na razie zapraszam wszystkich was, Państwa, <laughs> na ten film, znaczy się na ten pobyt w Muzeum Marszałka Józefa Piłsudskiego. Widzę, że tam jest dosyć sporo osób się pojawiło. Bardzo proszę o łapki w górę i jak również subskrypcję. No, doczytałem się wedle przepisów, ho, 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 żeby tysiąc subskrypcji, subskrypcji zrobić, to pewnie ze dwa trzy lata będzie. <laughs> No i te łapki w górę, że tak powiem, tam też jakoś, no to wtedy można liczyć, że YouTube powie: panie Marku, proszę podać numer konta, wpłacimy panu jakieś tam pieniążki. Ale to jest marzenie na razie ściętej głowy, ale czym więcej, tym lepiej. Pozdrawiam, miłego popołudnia i do następnego.